Witam, mała aktualizacja z pola. Mamy dzisiaj 22 maj. Sypiemy pierwszą dawkę azotu na cebulę. W dawce 180 kg na hektar. No, w cebuli mamy trochę zachwaszczenie, ale to jest wszystko do zwalczenia. Będziemy jeszcze to ogarniać. Buraczki. Jak widać, bardzo ładnie. Niestety trochę przymrozki i delikatnie przysucho było na wschody, dlatego na przykład jak na glinach jest rzadziej. Ale generalnie średnia z pola jest bardzo ładna. Zbliżamy się właśnie do końca pola. Zobaczymy selera, drugą cebulę. Rozsiewacz spięty do same, a nie do 30, ponieważ tutaj jesteśmy w stanie wsypać więcej nawozu naraz na całe 3 hektary cebuli. Rozsiewa bardzo ładnie, warunki idealne. Siejemy na 15 metrów. Prędkość, z jaką się poruszamy, 8 km na godzinę. Tutaj ładnie widać miernik z GPS-em. Tutaj obok mamy selera, sadzony w samym końcu kwietnia przed majówką. Ładnie się przyjął, już robi liście właściwe. Także bardzo ładnie to wygląda. Tu mamy drugą cebulę wolską, tam mieliśmy odmianę Risburger. Jeszcze nagram, jak będziemy bliżej zbóż, jak wygląda pszenica.